Witam, witam. Przychodzę dzisiaj do Was z takim szybkim y, holem zakupowym. Takie zakupy y, po prostu na szybko, tak na, na obiad i myślę, że tak na dwa dni i również y, dla piesków y, kości. Także więc już Wam pokazuję, co kupiłam. Tutaj mam jedną y, margarynę do pieczenia. Planuję może jakąś, jakiś, jakieś ciasto kruche z jabłkami upiec, to może Wam też nagram w najbliższym czasie. Tutaj jest duże opakowanie żółtego sera Gouda pięćset gramowe na po prostu kanapki. Na tak szybciutko. Jest dwie, jest, są dwie papryki. Myślę robić taką albo zapiekankę, albo taką y, danie jednogarnkowe zrobię w szybkowarze, to też może coś Wam y, nagram. Do tego mam zakupione dwie sztuki y, takiego kalafioru, kalafiory, dwa kalafiory. Nie będę za bardzo wyciągać, ale zobaczcie, jaki ładny. Właśnie do wykorzystania do tej dodania albo tego jednogarnkowego, albo do tej właśnie zapiekanki z warzywami. Jakieś ziemniaczki, właśnie kalafior, papryka, jakieś mięsko, czy jakaś kiełbaska, jeszcze nie wiem jaka będzie koncepcja. Bardzo ładne tutaj są te kalafiory. Ewentualnie jak tylko jeden mi pójdzie, bo są duże, bo czasami są takie mikre, to będzie na jakąś zupkę warzywną czy kalafiorową. Także bardzo, bardzo ładne, jak na tą porę roku. Mamy również, woreczek się rozdarł, bo to te woreczki to słabizna. Yy, na przegryzkę, yy, przekąskę, takie mandarynki. No po prostu i dwa, dwa jeszcze, dwa takie zwykłe jabłka. Dzieciaki nie za bardzo, ale ja to bardziej ja za jabłkami. Czekajcie, muszę odstawić gdzieś na bok, bo się nie mogę tutaj pomieścić. Tutaj mam tradycyjnie dla psów takie kości wieprzowe. Ja sobie rozedrę, bo ja i tak im sortuję.
Takie jakieś tutaj widzę tym razem coś lepszego. Nawet można dla siebie. Niestety nie było tych, mówi mąż, tych, tych, tych patyczków, pałeczek tak zwanych, więc są takie kości. Będą mieli na gdzieś trzy razy, bo jak wiecie, ja wiele razy wspominam, że ja im gotuję po prostu jedzenie, zupy na takich kościach. Dobra, już wam mówię, co dalej. Taka herbatka owocowa. Normalna, wy już żeście widzieli. Dwa, dwie sztuki spaghetti, to pewnie do jakiegoś mięsa mielonego i olej. Yy, dwie sztuki oleju, jeden już otwarty, taki olej, yy, trzy litry chyba, trzylitrowy olej. I już wam jeszcze pokażę inne rzeczy. Takie fajne przybory do kuchni, drewniane, bo już powiem wam, poniszczyły mi się i mówię dzisiaj do męża, był na zakupach, niech mi kupi. Czyli takie łyżki do mieszania. Jedna jest taka. Widzicie, jeszcze nówka sztuka nie śmigana, można sobie też ją fajnie powiesić. Tutaj taka zwykła. Moja już była taka stara, już mi tutaj pękła. I tutaj dla was też różne rzeczy pokazuję. No i trochę mi już było głupio i wstyd, że taka stara łyżka. Taka tutaj też drewniana warzoszka, warzocha, łyżka też na pewno się do czegoś przyda. I powiem wam, poniszczyły mi się te mm, deski do krojenia. Została mi się y, tylko jedna z tego stojaka, więc y, myślę, że ta się lepiej sprawdzi, że będzie taka jednolita. Okazało się, że te deski tutaj y, były klejone z kawałków. Ja chyba ubijałam y, na schabowe mięso i jak stuknęłam, to ta deska na trzy się po prostu rozeszła na trzy. A deska do krojenia, wiadomo, w kuchni musi być. Dobra, kochani, jeszcze wam pokażę, co mi mąż fajnego kupił. On zawsze wie, że ja lubię takie, zobaczcie, taką różę. Yy, taka tutaj pomarańcz, żółć, taka nakrapiana. Miejmy nadzieję, że będzie zgodna odmianowo. Oczywiście jest to róża do posadzenia. Teraz sobie ją wyciągniemy, zobaczymy. O, w takim tym. Zabezpieczona.
O, nawet widzę, ładne ma tutaj przyroży. Róża francuska. Tutaj mamy wszystko opisane, jak tu zrobić, posadzić. Ja ją sobie pewnie uziemię gdzieś większą doniczkę. Niech ona w domu po prostu tutaj będzie znowu w kuchni stała. Krzewy z polskiej szkółki, wyprodukowane na naturalnych, na nawozach naturalnych bez użycia herbicydów. Niby pisze produkt polski. No i jeszcze Wam pokażę, o to już tak przy okazji, bo coś się wczoraj tam zaczęło żarówki mrygać i żarówka taka zwykła, LEDowa do żyrandola w kuchni, bo już wczoraj fonobłyski były wieczorem, więc myślę, że już niedługo żywota dokona. I jednocześnie się spaliła, że tak powiem, do, dożyła swojego kresu żarówka LEDowa nad, po prostu nad szafkami, sufitowa też takie trzeba było kupić i wymienić. I głównie po żarówki mąż jeździł, ale mówię, że od razu to mi kupisz te po prostu przyrządy, narzędzia. Jak to się mówi, narzędzia pracy, bo kto dużo gotuje, to są to jego narzędzia pracy. No cóż, to dzisiaj tak króciutko, że tak powiem, na szybko, takie szybkie, szybkie zakupy, coś do obiadu, coś po prostu do kuchni i akcesoria. No to cóż, jak Wam się filmik podobał, zostawiajcie łapkę w górę, a ja się żegnam i będę się zajmowała, wiadomo, innymi rzeczami i w domu. Pa!